Kochani, i tak w dzień, kiedy obchodzimy wspomnienie, rocznicę osiemdziesiątą dziewiątą objawienia koronki do Miłosierdzia Bożego, święta Faustynka wybiera nam takie oto fragmenty. Fragmenty z dzienniczka świętej siostry Faustyny od numeru siedemset pięćdziesiąt dwa do siedemset pięćdziesiąt cztery. Kiedy Matce Generalnej powiedziałam, że żąda Pan, aby zgromadzenie odmówiło tę koronkę na przebłaganie gniewu Bożego, matka mi odpowiedziała, że na razie nie może wprowadzić takich nowych modlitw nieaprobowanych, ale niech siostra mi da tę koronkę. Może przy jakiejś adoracji da się odmówić. Zobaczymy. Dobrze by było, gdyby ksiądz doktor Sopoćko wydał jaką broszurkę z tą koroneczką. Więc byłoby lepiej i łatwiej, żeby ją w zgromadzeniu odmawiać, bo tak to trochę trudno. Miłosierdzie Pańskie wysławiają dusze świętych w niebie, które doznały na sobie tego nieskończonego miłosierdzia. Co te dusze czynią w niebie, ja już tu zacznę na ziemi. Wysławiać będę Boga za Jego nieskończoną dobroć i starać się będę, aby inne dusze poznały i uwielbiały to niewysłowione i niepojęte miłosierdzie Boże. Obietnica Pana. Dusze, które odmawiać będą tę koronkę, miłosierdzie moje ogarnie je w życiu, a szczególnie w śmierci godzinie.